Problem pamięci jest problemem bardzo istotnym w dwudziestym wieku, zwłaszcza w efekcie doświadczeń posttraumatycznych, postholokaustowych. I ta tematyka jest obecna w tych bardzo klasycznych obrazach, które zostały szczęśliwie wybrane na tą wystawę. Szczęśliwie mówię dlatego, że wystawa jest bogata, zawiera różne media i techniki bardziej nowoczesne, wideo, instalacje. I, i bardziej się cieszę, że pokazujemy obrazy. Wybrany został pejzaż, wydawałoby się nic bardziej klasycznego w tradycji malarstwa, ale co istotne, ten pejzaż to jest pejzaż, który malowałem w trakcie mojej obecności w dniu urodzin, zresztą w Treblince. Co jest istotne, że to jest miejsce pamięci, które próbowano wymazać, żeby ono nie dostało się do, do historii, żeby, czyli tym śladem pamięci niejako niepamięci jest ten las, który jest na miejscu Treblinki, obozu zagłady posadzony przez hitlerowców. I obecnie turysta, który, i ja tam byłem powiedzmy turystą również, widzi jakiś pan tablicę informacyjną, która z założenia nie może wiele wyjaśnić. Jest tą właśnie pustą, pustym elementem, który próbuje załagodzić traumę, a, ale co on wyjaśnia? On może usyt-, te, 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 tą, ta tablica biała, ta śmietniczka, ten las dotykają chyba istotnego oprócz elementu właśnie co z historii, co z pamięci przechodzi do teraźniejszości. To jest, co jest nadmiar historycznością, historyczności, co jest teraźniejszością i jak z tym trzeba dealować. Inny, drugi obraz to jest też typowa scena rodzajowa przedstawiająca pary w kawiarni, ale zainspirowany jest zdjęciem z czasu drugiej wojny światowej przedstawiający, przedstawiających ludzi w kawiarni na placu obecnie Piłsudskiego, w czasie, w tym czasie to był plac Hitlera. Trzecim obrazem, bardzo istotnym dla mnie, wydawałoby się również niezwykle zakorzenionym w tradycji malarstwa, to jest natura martwa, ale o tyle ona jest aktualizowana i osobiście niejako przeżyta, ponieważ przedstawia obiekty, elementy na Pchlim Targu w Warszawie. I wśród tych obiektów, które są niejako odpadami cywilizacji, znajduje się między innymi gapa hitlerowska, jest jakiś, jakaś książka z, z Janem Pawłem drugim, są jakieś kontakty, stare kalosze. I Jak powiedziałem, to jest ważne, to jest martwa natura, ale ona podejmuje ten wątek, co jest śladem materialnym historii, co jest tym nośnikiem. Oprócz tego tych subiektywnych, autobiograficznych skłonności, które, które autor czy ja mogę mieć, co jest, co pozostaje. Poza tym akurat w tym obrazie, co jest też istotne, te przedmioty w zależności od kręgu kulturowego mogą istnieć albo mogą być zakazane. Na przykład w pewnych krajach handel tego typu obiektami jest zakazany. W innych krajach, na przykład w Wielkiej Brytanii, można swobodnie kupić te obiekty, nie bojąc się, że to wznieci jakieś reminiscencje i tak dalej. W Polsce wydaje mi się, że jeszcze jest trochę dziki ten obszar. Można wszystko kupić i czy znaleźć. Jeszcze nie mamy przerobionego tego statusu obiektu ubocznego w historii.